No hejka, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam Was z warszawskiej Pragi. Przyjechałyśmy zagrać mecz drugiej Ligi Kobiet, Zły Praga Warszawa, Wisła Płock. Gramy tu już któryś raz. Ostatnio byłyśmy tutaj na wiosnę w poprzednim sezonie. W końcu wygrałyśmy po raz pierwszy. I dzisiaj zamierzamy to powtórzyć. Dziwna sprawa, bo pierwszy raz jak tu przyjeżdżamy, to boisko jest wolne i nic się nie dzieje. Aż jestem w szoku. Jest cisza, spokój. Nie ma ludzi. Znaczy tu są. Dzieci sobie grają. A K S Zły to klub, o którym mogliście już słyszeć. W dwa tysiące dziewiętnastym bodajże roku wygrał nagrodę UEFA dla najlepszego klubu amatorskiego, najlepszej inicjatywy takiej społecznej. I w tym roku Zły połączył się z M U K z Pragą Warszawa, przejął Pragę. Tak naprawdę powiedzmy grają <laughs> na licencji Pragi. I tu mam pewne ale, bo pamiętam pewnego pana ze Złego, któremu bardzo wadziło nasze przejście z Królewskich do Wisły, mimo że to tak naprawdę zmieniały się tylko barwy. No i powiedzmy, no tylko my wiemy, co to miało na celu. Nie chcę się, nie chcę się tutaj za bardzo nad tym rozwodzić. Panu się to bardzo nie podobało. Oczywiście nie powinna mnie obchodzić opinia jednego człowieka. Natomiast jest to działacz Złego. A teraz Zły przejął Pragę. I jak widać, im to nie przeszkadza. Nie chcę się nad tym za bardzo rozwodzić, bo mi to nie przeszkadza. Natomiast wyczuwam troszkę hipokryzji. I dzisiaj ten piękny dzień, kiedy wracam do składu. Nie ma Karoliny. Klaudia ma uraz. A że byłam do gry za masażystą, którego nie mamy, no to udało się w końcu wskoczyć do tego składu. Zagramy dzisiaj po raz pierwszy z Wiktorią na środku obrony jako duet. Mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie. Nie no, to musi być w prawie każdym vlogu. Musi.
Co musi być? No nie, Magda.
Jak, jak czeszysz Julkę.
Nie no.
Tradycja już.
Idź już dalej.
<laughs>
Nie, żebym cię wyganiała, ale...
Ale idź sobie.
No.
Zrozumiałaś?
O, trener krzyczy jak zwykle.
To teraz grzecznie.
No to na luzie, najwyżej siedem po jest czterdzieści.
Wy...
Zostałaś asystentką dzisiaj?
Tak.
Psikała jej czoło zamiast włosów.
Nieprawda, bo ja chciałam tak patrz.
No nie!
Nie, ja chcę to ułożyć, patrz, o.
O Jezu.
Teraz możesz pokazać mój efekt mojej pracy, Marta. O.
Lepiej nie.
Całe moje mokre czoło. Jest cudnie. Chcecie psik psik do włosów?
O, studio?
Taka jesteś właśnie. Ja cię zabieram po treningu. Nie ty. Koniec.
Nie chcę. Maja, słyszałaś?
Co?
Nie ty mnie zabierasz.
Nie. Ej, ej.
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Klaudia, ja się z wami nie witałam, dlatego robię to teraz. No i korzystając z okazji chciałabym złożyć życzenia naszemu wiernemu, najkochańszemu fanowi numer jeden, czyli Czarkowi. Czarek, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości z Werą, sukcesów w pracy, życiu codziennym, w sporcie, wspaniałych i pięknych podróży. No życzę ci wszystkiego, co sobie wymarzysz. Czarek to jest wielki projektant instalacji produkcyjnych. To on przeprowadził mnie przez technologiczno-chemiczny świat w praktyce, za co jestem mu ogromnie wdzięczna, bo do dzisiaj przydają mi się jego wskazówki. Naprawdę życzę ci wszystkiego dobrego. Miłej imprezy w sobotę, <laughs> bo na pewno to będziesz widział w sobotę też, ale masz pewnie imprezę. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego i masz najlepszą dziewczynę na świecie, czyli Werę. <laughs> Wszystkiego dobrego.
No i cóż, moi drodzy, dostałam w końcu szansę po krótkiej nieobecności i już wiem teraz po tym meczu, że zmarnowałam tę szansę. Przegrałyśmy jeden do czterech. Myślę, że zagrałam słabo, zresztą przy samych bramkach też popełniałam błędy. I może zacznijmy od tego, że zobaczcie sobie, jak te gole padały.
No przede wszystkim mam do siebie pretensje o tą pierwszą bramkę, gdzie podałam prosto w nogi zawodniczce drużyny przeciwnej i, i z tego poszła ta cała kontra. Trzeba przeciwniczkom oddać, że od początku podeszły do nas wysokim pressingiem, z którym nam jakoś ciężko było sobie tego dnia poradzić. Trudno mi powiedzieć, czy ten wynik jest sprawiedliwy, czy nie, bo rzeczywiście Zły stworzył sobie trochę szans po naszych błędach. Z drugiej strony my miałyśmy w tym meczu trzy poprzeczki i bardzo mnie to w sumie zaczyna boleć, bo w poprzednim meczu były poprzeczki dwie, teraz poprzeczki kolejne trzy. I żeby chociaż jedna z nich wpadła, może to wszystko by się potoczyło inaczej. A tak to niestety dostajemy w czapę i zaczyna się robić nieciekawie. Wiemy, że wycofał się K S Raszyn już oficjalnie, także jego wyniki zostały anulowane, więc na koncie mamy jeden punkt. I szorujemy już dupą od dno tabeli prawie. Jestem już po prostu zła na to, że w końcu dostałam swoją szansę i zagrałam tak fatalny mecz. Muszę się z tym jakoś zmierzyć, muszę z tym żyć. Zapewne w następnym meczu nie będzie dla mnie miejsca w składzie. Nie chcę się też jakoś za bardzo tłumaczyć, ale ciężko jest wskoczyć do pierwszego składu, kiedy w dwóch poprzednich meczach się nic nie zagrało, a w czterech poprzednich łącznie dziewięćdziesiąt minut. Widocznie jestem na to za cienka i trzeba się zająć hodowlą jedwabników. Ale na początku sezonu dałam sobie pewne ramy czasowe, w których chcę jeszcze powalczyć o jakąkolwiek przyzwoitą formę. Więc jeszcze chwilę mnie tutaj pooglądacie. Mam nadzieję, że jak najwięcej na boisku, jak nie, no to przynajmniej trochę wam poopowiadam o tych meczach. I przez to całe zdenerwowanie na swój słaby występ zapomniałam wam opowiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy z tego meczu, czyli doliczony czas gry. Dorota wychodzi, żeby przeciąć piłkę, zderza się z Julią. Jest faul Doroty, ale sęk w tym, że tutaj mamy uderzenie głową o ziemię. No i tu nasz duży strach, bo Dorota padła jak rażona piorunem. Nie reagowała, troszkę ją powykręcało, brzydko mówiąc. Długo była jej udzielana pomoc i ostatecznie boisko opuściła na noszach. Już przytomna, karetka zabrała ją do szpitala, tam jej porobili badania, Dorota została na obserwację. Na szczęście skończyło się tylko na wstrząsieniu mózgu, ale powiem wam, że jeszcze nigdy nie byłam świadkiem takiej sytuacji na boisku i mam nadzieję, że więcej już nie będę. Oczywiście to był faul Doroty, bo to ona wpadła w Julię. Julia podeszła do rzutu wolnego, wykopała tą piłkę za boisko w geście fair play, za co bardzo dziękujemy i można tylko pogratulować. A Dorocie teraz życzymy dużo zdrowia i jak najszybszego powrotu na boisko. A w następnej kolejce myślę fajna szansa w końcu na przełamanie, bo gramy z Włókniarzem Białystok, czyli z zespołem, który też jest nam gdzieś na dole tabeli, nie idzie mu za dobrze. Mają przed sobą daleką podróż A my jesteśmy już chyba tak zmęczone tym, że nam nie idzie, że w końcu to musi pęknąć i, i musimy iść do przodu. Ten mecz w niedzielę o czternastej, więc jeżeli zdążyliście to obejrzeć przed rozpoczęciem tego spotkania, albo może jeszcze w trakcie, to zapraszam Was na boisko boczne B dwa pod Orlen Stadionem. Godzina czternasta. Gramy z Włókniarzem Białystok. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanko. Zostawcie łapkę w górę, chociaż nie wiem, czy po tym meczu jest za co. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!